Dzień dobry! Chciałbym Wam dzisiaj opowiedzieć o tym, co czeka nas za progiem naszego bezpiecznego domu i naszego bezpiecznego życia. Za tym samym progiem, którego często najzwyczajniej boimy się przekroczyć, a okazuje się, że świat, który tam widzimy, jest większy, wspanialszy i znacznie bardziej kolorowy niż to, co potrafimy sobie wyobrazić na jego temat. I przekonuje nas o tym Tolkien w swojej książce Hobbit, ale również Peter Jackson w swoich filmach o tym samym tytule i przede wszystkim Howard Shore w muzyce do tych filmów. Bo ta muzyka to jest niezwykła opowieść o cudownych miejscach, barwnych kulturach, nietuzinkowych ludziach i absolutnie wyjątkowych sytuacjach, które ich spotykają. dwudziestego trzeciego października o godzinie dziewiętnastej Orkiestra Filharmonii Sudeckiej zaprezentuje Państwu właśnie muzykę Howarda Shore'a do filmu Hobbit – Niezwykła podróż w aranżacji Douglasa i Warnera. A ja będę miał zaszczyt prowadzić ten koncert zza pulpitu dyrygenckiego. Ja jestem Mateuszem Rusowiczem i oglądacie kanał Mrus Talks.
You'll have a tale or two to tell when you come back.
Can you promise that I will come back?
No. And if you do, you will not be the same.
Na samym początku chciałem powiedzieć dosłownie jedno zdanie o oryginalnej książce Tolkiena. Jest to książka dla dzieci. I sam autor nawet czytał ją swoim własnym dzieciom przed snem. Tymczasem film jest ewidentnie skierowany do znacznie szerszej publiczności i to już na samym początku rodzi pewne konflikty. Bo o ile powieść jest taką radosną przygodą, odkrywaniem magicznego świata z trollami i smokami, o tyle sam film jest przepełniony mrokiem, poczuciem zagrożenia i to widać bardzo mocno w tym, że eksponowana jest historia szlachetnego krasnoludzkiego rodu Durina, który został wygnany przez smoka Smauga spod samotnej góry i ich motywacją jest wrócić tam i odzyskać swoją ojczyznę. A zadaniem muzyki w tak epickim filmie jest powołać do życia i odmalować świat. I to zadanie niczym się nie różni od tego, co całe życie wyznawał Gustav Mahler, a o czym mówiłem w innych moich filmach i serdecznie zapraszam do ich oglądnięcia. Ciekawostką jest, że kompozytor napisał soundtrack do tego filmu dla konkretnego zespołu, dla London Symphony Orchestra, a został on nagrany w legendarnym studiu przy Abbey Road w Londynie. Utwór, który usłyszymy podczas koncertu, to dziewięciominutowa suita, czyli taki wybór, ponieważ oryginalny soundtrack zajmuje dwie płyty C D, więc to jest bardzo mocna redukcja, ale to nie jest tylko i wyłącznie wybór najfajniejszych utworów z całego soundtracku.
Co zresztą byłoby dosyć dyskusyjne, jakby to upchnąć w dziewięć minut. To jest zaproszenie, to jest wprowadzenie do tego, żeby samemu odkryć cały soundtrack, ale również film. Suita ma pięć części, z czego trzecia, środkowa, jest ewidentnie najważniejsza. Trzy pierwsze opowiadają o przeszłości i o motywacjach bohaterów. Czwarta jest podjęciem decyzji o działaniu, a ostatnia, piąta, jest wspomnieniem domu. Skupmy się najpierw na pierwszej z nich, która ewidentnie opowiada o tym, co było. Słyszymy to już od pierwszych taktów, kiedy rozbrzmiewa bardzo dobrze znany z Władcy Pierścieni sielski i rustykalny motyw bezpiecznego domu, Shire. A pierwszą postacią, jaką widzimy, to Gandalf Szary. I od razu potem na scenę wchodzi przywódca krasnoludów Thorin Dębowa Tarcza, który, którego motyw ma symbolizować, że krasnoludy przychodzą do Bilbo Bagginsa nieproszone na przyjęcie. A część zamyka moment, kiedy główny bohater, Bilbo Baggins, podejmuje decyzję o dołączeniu do krasnoludów. Wybiega ze swojej nory i pędzi po to, żeby odnaleźć drużynę na gościńcu. Zatrzymajmy się na dłuższą chwilę przy drugiej części, żeby zwrócić uwagę na to, jak kompozytor ewokuje nastroje i odmalowuje postaci. W tym miejscu Thorina Dębową Tarczę. Bo jego reprezentuje motyw pełen surowej nostalgii, ale równocześnie szlachetny. I to nie dlatego, że ja tak mówię. Po pierwsze można to wyczuć, ale po drugie widać to w partyturze. Melodię tego tematu gra waltornia. Waltornia tradycyjnie właśnie kojarzona jako bardzo szlachetny instrument, po to, żeby pokazywać władców. Ale pewien taka, pewna taka surowość i samotność bije z tego, że waltornia jest sama, to jest sam jeden instrument, a wszystkie inne instrumenty stawiają tylko surowe i ciche tło akordowe i w ogóle nie uczestniczą w narracji. Trzecia część to pieśń Samotnej Góry. Na tle całego soundtracku dla mnie jest to najbardziej wyjątkowa z części, ale nie ma co o niej mówić, trzeba ją najzwyczajniej usłyszeć.
Far over the misty mountains cold, to dungeons deep and caverns old, we must away ere break Day to find our long forgotten gold. The pines were roaring on the height, the winds were moaning in the night. The fire was red, it flaming spread. The trees like torches blazed with light.
Jestem świadomy tego, że to jest najważniejsza część nie dlatego, że ja tak uważam i że mi się podoba, ale po pierwsze aranżer umieścił ją na centralnym miejscu suity, a po drugie kompozytor wskazuje na to, bo to dokładnie ta część została wybrana po to, żeby przetłumaczyć ją niejako na język popularny i żeby była singlem, który reprezentuje obydwie płyty w radio na całym świecie.
Some folk we never forget. Some kind we never forget. Haven't seen the back of us.
Czwarta część, tak jak powiedziałem, jest podjęciem decyzji o działaniu. Widać to dlatego, że bardzo mocno eksponowany jest komponent rytmiczny. Słyszymy bardzo prężne i żywe rytmy, być może po raz pierwszy, poza momentem jak Bilbo wybiega ze swojej nory. Tymczasem ostatnia, piąta część to wspomnienie domu. Pamiętacie jeszcze motyw Shire otwierający całą suitę? Tutaj występuje on w formie wariacyjnej. Jest zatarty, bo jesteśmy daleko od domu i nie do końca pamiętamy, jak on ma wyglądać. Jest jeszcze dużo innych części, równie ciekawych i interesujących, co te zaprezentowane w suicie. Ale nie było na nie miejsca, moim zdaniem, dlatego, że to jest zaproszenie do przygody. Więc ja Państwa jeszcze raz zapraszam na koncert dwudziestego trzeciego października dwa tysiące dwudziestego roku o godzinie dziewiętnastej w Filharmonii Sudeckiej w Wałbrzychu. Usłyszymy podczas niego nie tylko muzykę do Hobbita, ale też z Krainy Lodu, Szczęk, Patrioty czy Harry'ego Pottera. Zapraszam serdecznie.